Nazywam się Szmajsner Krystian, jestem specjalizowany na powięź. To jest ta biały mięso, to, to, to co się tak zakleja albo zapląta, albo sfilcuje przez ten bezruch, który teraz mamy. I ta trójwymiarowa siatka, żeby ją rozciągać i przewrócić, to, to, to taki, tak jak ona kiedyś była elastyczna, mamy tutaj różne ćwiczenia. Ta ćwiczenie, które dzisiaj robimy, robimy to razem, robisz to najlepiej natychmiast ze mną, to jest ta pieczenie między łopatkami. Ten ból jest po prostu bardzo znany u prawie każdego zawodu, czy to jest dentysta, masażystka, ta pani w sklepie, który tak sprzeda, ręce z przodu i czterdzieści pięć stopni na dół. Tak przeważnie wygląda nasza pozycja pracy. I jak fryzjer tak samo, wszyscy mają ten sam problem, między łopatkami zaczyna po prostu piec. Później mówi się, to jest zapalenie, ale jak kładzie się na łóżko piętnaście sekund później nie boli, to znaczy w ciągu piętnastu sekund ta zapalenie nie zniknie, to znaczy to nie jest powód zapalenia, tylko po prostu ten mięsień między łopatkami jest zmęczony i buntuje się po prostu. Powód jest taki, ta powierzchnia, który, który mamy tu z przodu, ciągnie nam ten bark do przodu. I ten mięsień między łopatkami, on musi to skompensować. Tylko te, ta powierzchnia tutaj z przodu, ona ciągnie, ona w ogóle energii nie potrzebuje, to jest tak jakby taka sprężyna. A ten mięsień z tyłu, on teraz walczy i prędzej i później zawsze ten mięsień z powierzchni przegra i zaczyna boleć. Dlatego musimy teraz tutaj wszystko rozciągać, żeby to wrócić na swoje miejsca. I robimy to, na, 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 najlepiej jak to robisz natychmiast ze mną, to trwa dwie minuty i zobaczysz później, jaka to jest ulga. Teraz potrzebujesz taki winkel, dwa krzesła, albo futryny od drzwi, tak samo moż-, można wykorzystać, ale idealny jest akurat taki winkel, jak teraz tutaj mamy. Tak stoimy przed tym winkel, damy teraz te ręce tak na zero i jedna szerokość dłoń do góry, to jest dziesięć stopni, prawa noga do tyłu, lewa noga do przodu i nasz mostek idzie teraz do tego winkel, aż jest taki fajny ciąg. On będzie odczuwalny w nadgarstkach, w łokcie i oczywiście w klatce tak samo. I teraz w tym momencie trzydzieści sekund rozgrzejemy naszą powięź. Tyle ona potrzebuje, żeby robić się płynna. Jeszcze troszeczkę i będzie pierwsze aktywne rozciąganie. Jeszcze trzy sekundy. I to teraz, ta, teraz pchamy te ściany. Pchamy pełną szyję te ściany, ale bez ruchu. Żaden ruch. Wyluzować. I jak teraz czujesz, mostek idzie centymetrów dalej do tego winkla. Tyle już zyskaliśmy.
I teraz musimy czekać. Dobra, drugi raz. I pchamy te ściany. Pełną siłę. Pełną siłę pchamy te ściany. Trzy, dwa, jeden, wyluzuj. I idzie centymetr dalej. Czujesz? Jak to wszystko chce się poddać? Perfekt. I teraz znowu musimy czekać. I trzy, dwa, jeden i pchamy te ściany. Pełna siła. Pełna siła pchamy te ściany. Trzy, dwa i wyluzuj. I ostatni raz idziemy troszeczkę dalej. Czujesz, jak to wszystko teraz nagle łatwo idzie? Perfekt. Jeszcze parę sekund. Perfekt. Jeszcze trzy sekundy. I teraz dwa minuty. I teraz jest bardzo ważne, ten nowy program musimy teraz zapisać. To zrobimy w ten sposób. Ten sam kąt, jak teraz mieliśmy, ciągniemy teraz te nasze ręce do tyłu własnymi siłami. Ile tylko damy radę. Ciąg do tyłu. Trzy, dwa, jeden i puszczymy. Pomalutko. Wszystko jest teraz ruszone. I teraz po jedno takie ćwiczenie już czujesz taki luz. Tu wszystko jest teraz ruszone. Jutro powinny być zakwasy. Wtedy jest to dowód, to ćwiczenie miało po prostu wysokiej jakości. Jak to robisz regularnie, to o takie bóle między łopatkami, jak jesteś akurat fryzjer, dentysta albo chirurg, można powiedzieć, można zapomnieć. Na takim łatwym sposób. Udostępnij ten film. Bardzo dużo ludzi mają problem z tymi bóla, bólami między łopatkami. Jest to bardzo łatwo do rozwiązania. Polub ten film, napisz mi, czy to ci pomógł i do zobaczenia.